Nasza wojna nie toczy się o naszą wiarę. Walczymy, aby usunąć wszelakie wrogie mocarstwa z naszych ziem. Jesteśmy Al-Qatala. Jesteśmy zabójcami. Walczymy bez żalu. Toczymy wojnę bez litości. To jedyna droga, by żyć i umrzeć śmiercią godną żołnierza.
Echo 3-1 do dowódcy Charlie 2.
Tu dowodzenie.
Widzimy strefę lądowania.
Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem 3-1. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem. Obserwator do 3-1, słyszycie?
Tak, Laswell? Nadawaj.
Generał Barkow wysłał dostawę chloru do swojej bazy, ale jego najemnicy przygotowują się na przesłanie jej konwojem do Urzikstanu. Możecie atakować, ale nie mamy pozwolenia na wymianę ognia z armią rosyjską. Nie stać nas na międzynarodowy incydent.
Nie mamy gwarancji, że Rosjanie na to nie zareagują, Kate.
Zrozumiano, Alek. Znajdźcie gaz, przejmijcie ciężarówki Barkowa i opuśćcie teren, zanim sprawa się skomplikuje.
Obserwator, zajmiemy się tym.
Wszyscy skoczyli! Dowódca Charlie 2, tu Młot 2-1. Oddział zabójca w akcji. Wracamy do bazy.
Ruchy.
Do wszystkich drużyn zabójcy. Nacierać do wyznaczonego punktu.
Zrozumiano. W drodze.
Musimy się sprężać. Ludzie Barkowa zamierzają przetransportować dziś gaz.
Jakie są szanse, że wpadniemy na generała Barkowa?
Rosyjski generał prędzej dałby sobie jaja uciąć, niż pozwolił się tu złapać. Cii, uwaga.
Słyszę dwóch.
Szukają nas. Dwóch najemników bez mundurów.
Zdjęty.
Czysto. Czysto. Przejdźmy na wzniesienie. Rozejrzymy się.
Echo 3-1 do niebieskiego Wikinga 5. Prosimy o ostrzał. Zaraz potwierdzę cel.
Jasne, 3-1. Wiking w gotowości.
Zbliża się pojazd. Główna brama.
Cele w sektorze rozładunku.
Zrozumiałem. Punkt kontrolny, tędy wchodzimy. Same dobre cele. Pojazd w ruchu. Spójrz na tory.
Pojazd patrolowy, najemnicy.
Ochrona, dobre cele. Nie widzę Rosjan. Zgłoś to, panie agent. Niebieski Wiking 5. Potrzebne wsparcie powietrzne. Szybko!
Echo 3-1. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Dzięki wielkie, Wiking. Dalej już sobie poradzimy.
Zgaś to światło 3-1. Uwaga! Kilku uzbrojonych piechurów. Czekajcie, niech podejdą.
Czysto, do przodu.
Cholera, CIA się nie pieprzy. Ktoś chyba bawił się zapałkami.
Wali się! Skróćcie ich męki.
W środku są wrogowie.
Idziemy do patrolu.
Zdejmuję.
Przyjąłem. Zabójca w drodze.
To tyle z elementu zaskoczenia, panowie. Bądźcie czujni. Ostrożnie, nie wiemy, co nas czeka po drugiej stronie.
Kontakt!
Żołnierz zabity!
Gniazdo KM-u na pierwszym piętrze!
Zabunkrował się! Celowo przypalił się generał! Jest włączony! Spójrzcie go i zdejmijcie!
Wchodzimy! Musimy zabezpieczyć gaz, zanim go przeniosą.
Jesteśmy zbyt odsłonięci!
Już po nich!
To jest, widzę!
Granat! Osłaniać mnie! Zrozumiano! Wróg na otwartym terenie!
Wychodzić tej KM i nacierać! Ostrzelaj ten KM! Ruszamy się światło!
Wróg! 10 metrów stąd!
KM zdjęty!
Dobra robota, CIA!
Wróg! Północny zachód! Wróg na otwartym Asa granatu! Ruchy! Mamy wroga w barierze! Gdzie oni są?
Uciekają!
Cel
Biegną do magazynu!
Wróg! 40 metrów stąd! Hej, osłaniaj! Daję!
Czysto!
Gaz musi być w środku.
Chyba że się spóźniliśmy.
Czysto!
Czysto! W środku mogą być chemikalia. Załóżcie maski.
Do roboty.
Słyszeliście?
Znajdźcie go! Już po nim!
Dostał!
Ej, uważaj, gdzie strzela!
Będzie czysto! Przywróćmy zasilanie, zapalmy światła i znajdźmy ten gaz.
Przyjąłem. Szukam. Tak jest.
Nic z tego, trzeba przywrócić zasilanie.
Zlokalizujcie bezpieczniki, znajdźcie gaz i w drogę.
Włączam prąd.
Wróciło zasilanie. Hej!
Mamy problem. To rosyjscy żołnierze.
To specnaz.
3-1 do obserwatora. Najemnicy Barkowa to członkowie specnazu. Mamy tu zabitych rosyjskich żołnierzy. Musimy znikać.
Odmawiam. Dowodzenie wymaga ukończenia misji. Nie mamy wyboru.
Jak zawsze. 3-1 bez odbioru.
Czekamy na potwierdzenie. Przygotujemy ciężarówki do ewakuacji.
Bingo! Potwierdzam obecność gazu.
Zrozumiano 3-1. Ładujcie i wracajcie do bazy.
Przyjąłem, zbierajmy się stąd.
Jedziesz ze mną, 3-1. Siadaj naprzód.
Do wszystkich zmierzamy do ustalonego punktu. Pilnujcie sektorów.
Dobra robota, Alex. Zbiórka do ewakuacji w ustalonym punkcie.
Ciężarówka! Zawracać, zawracać!
Obserwator do 3-1. Alex, słyszysz mnie? Odbiór.
Mam cię 3-1! Mam cię!
Kurwa!
Kto to kurwa jest? Na pewno...
Sini, tahan. Meno Rusi. Marines. American. Lazim nitarak. Faran. Tarakku. Yalla! Yalla, yalla!
Echo do obserwatora.
Alex, co się stało?
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines. Ukradli gaz, potrzebujemy ewakuacji.
Zrozumiano. W waszym kierunku zmierza chmara ruskich. Trzymajcie się, Chochoł niedługo was eksfiltruje. Obserwator bez odbioru.